Rajd zamkowy. Dla nas był to rajd już bez większej presji, dlatego że zapewniliśmy sobie zwycięstwo w rajdowym Pucharze Polski, więc nastawiliśmy się na niego troszeczkę spokojniej, bez większych nerwów, ale niestety od początku szło średnio. Wydaje nam się, że po prostu wykorzystaliśmy całe szczęście w sezonie i przed rajdem dopadł nas pech. Dzień przed rajdem popsuła się skrzynia biegów w naszym samochodzie. Pojechaliśmy na BK szybko z samochodem, żeby zrobić badanie. Później z powrotem samochód był odwieziony do warsztatu. Nasi mechanicy do późnej nocy z nim walczyli, wymieniali skrzynię biegów. My w tym czasie przez start honorowy musieliśmy przejść niestety pieszo. Jednak mamy wspaniały serwis i chłopcy zrobili wielką robotę, w kilka godzin wymienili skrzynię biegów i przywieźli nam samochód do Zawiercia, żebyśmy mogli na drugi dzień rano stanąć na starcie dobrym samochodem i walczyć o zwycięstwo. Mimo to, że nie mamy wielkiej presji, to postanowiliśmy, że jeszcze bardziej chcemy udowodnić to, że na to zwycięstwo zasługujemy i nie poddamy się, będziemy walczyć na każdym OS-ie.
No i tam było trochę chyba za grubo, no bo jadąc na jedną szykanę, znaczy na szykanę, no była taka szybka partia, no niestety no rajd zamkowy no, owocował takie naprawdę szybkie partie zakrętów, na których chociaż drobny błąd czy drobna nieuwaga i mogło się to naprawdę skończyć źle. Rozpędzamy się, czwarty, piąty, szósty bieg, już dłuższa chwila lecimy na tym szóstym biegu, dochodzi tam 180, może więcej, <laughs> nie wiem, bo nie mam licznika w aucie. I po prostu no, nagle hamowanie do szykany i auto nagle robi taki dziwny ukłon w prawo, popuszczam, idzie w lewo, popuszczam, idzie w prawo, popuszczam i wiem, że już jest koniec. No to Jedyne co zdążyłem to bloki i auto zaczyna się kręcić. Trzy bączki i uderzamy w szykanę. No i to było takie dobre ostrzeżenie, że mogło się skończyć, nie? No ale jedziemy dalej. No i co, następny OS? No następne ostrzeżenie, bo przy 20 na godzinę uderzamy w drzewo. No i <laughs> no co, no ale jedziemy dalej. No może jakieś mieliśmy przygody, ale cały czas chcemy jechać dalej i dojechać do mety. No a na przedostatniej próbie, no skrzynia powiedziała nie, no i zostajemy. No i tak się skończył nasz sezon 2009. Z wynikiem, ale może z lekkim niedosytem.
Rajd Cieszyńska Barbórka niestety została odwołana, bardzo tego żałujemy, dlatego że chcieliśmy się pokazać naszym kibicom na naszym terenie, no ale niestety nie ma rajdu i w zamian staramy się wystartować w Barbórce Warszawskiej. Wygraliśmy rajdowy Puchar Polski. Czym był dla nas sezon 2009?
2009 to jest takie, no wydaje nam się, w końcu zrealizowane marzenie. Potrafiliśmy odpowiednio wykorzystać samochód, odpowiednio zorganizować nasz zespół, naprawdę zorganizować grupę ludzi, która z wielką pasją nam pomaga i dzięki nim udało się naprawdę zrobić bardzo, bardzo fajny wynik. Udało nam się zmotywować naszych sponsorów, którzy w nas zainwestowali i uwierzyli, że potrafimy to zrobić. Cieszę się, że się tak skończyło i mam nadzieję, że ten wynik pozwoli nam się rozwijać i pozwoli nam startować w Mistrzostwach Polski, który jest naszym marzeniem i jest naszym celem, który chcemy w jakiś sposób realizować. Korzystając z okazji, chcieliśmy bardzo podziękować naszym sponsorom. Avans, która inwestuje od nas 3 lat, czyli nasz główny sponsor, firma Urzędowski oraz firma Lazar. No, dzięki nim nie byłoby nas tutaj i nie moglibyśmy zrealizować naszego marzenia. Dlatego naprawdę bardzo dziękujemy i mam nadzieję, że współpraca będzie trwać dalej.
Chcielibyśmy podziękować naszemu zespołowi i tutaj mowa o mechanikach, czyli ludzi, którzy nie występują na żadnych materiałach, a przykładają się do tego nie mniej niż my. Mają wielkie serce do tego, często ciężko pracują, muszą siedzieć po nocach w garażu, na rajdzie też różne rzeczy się dzieją, wielka praca do zrealizowania na nasz wspólny sukces. Bo to jest sukces zespołu, a nie tylko dwóch ludzi, którzy jadą samochodem. I tutaj mowa o Wieśku, Bąkowi, który jest naszym głównym mechanikiem i wielkim specjalistą od samochodów. Dalej Marcin Kaleciński, który świetnie mu w tym pomaga.
Jan Ćwiertnia, który jeździ od samego początku, jak również Bartosz Lewandowski, który również przykłada się do przygotowania samochodu. Stajni HP Autosport, która przykłada się również do serwisu i do ogarnięcia całego przedsięwzięcia i całej jakby logistyki. Jak również jest szereg ludzi, którzy nam pomaga, jeździ z nami na rajdy i również trzeba im w tym momencie podziękować, dlatego z całego serca dziękujemy. Za oprawę medialną, reklamową oraz kreowanie wizerunku dziękujemy bardzo TWA Group Polska, OesRecords, Telewizji Silesia, P-Design oraz Spider Design. Serdeczne dzięki. Dziękuję rodzinie oraz przyjaciołom za wsparcie oraz wyrozumiałość. Dziękujemy Oli i Kajtkowi za pomoc. Dziękujemy kibicom za naprawdę wierny doping, który niesie. Dziękujemy wszystkim, których nie wymieniłem. Dziękujemy serdecznie za ten sezon.
Wielkie dzięki i do zobaczenia w przyszłym sezonie 2010.
Okej.
Oczywiście też należałoby wymienić.
Kulą w płot, co?
Jaki był to? Ja bez tego film.
Dobra, ja się zapytam ciebie.
Nie ma. Więc ogólnie plan. Nie podoba mi się.
Wiedziałem, jak powiedzieć Wieśkowi.
Dokładnie.
Wiesiek z tym Wieśkiem jest cholera.
Dokładnie. Mamy już Wieśka.
Wiesławowi Bąkowi to tak.
Za wsparcie dziękujemy Kajtowi i Oli.
Dobra.